Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, to jest Hard Reset, czyli twardy restart. Jakby to w sumie można przetłumaczyć.
I don't mind shooting him in the knee.
Komuś mam odstrzelić kolana, tak? E, zaraz zobaczymy. Co to jest? Jakieś informacje? A, że drugi... Drugi słaby punkt. Jeden to jest to plecy, a drugie to jakieś te kolana. No dobra, to będzie jakiś boss chyba następny. Czytam sobie jego słabych punktach. Ostatnio wjechaliśmy... O, bum! Wjechaliśmy tą windą. Po tych prasach. O kurde, no skubany. Wow, co to jest? Dobra, weźmy apteczkę najpierw. A potem sobie sprawdzimy, co to tutaj jest. Bum. Jakieś guziczki. O, więcej nano, świetnie. Nano to jest coś, co chcemy zbierać zawsze i wszędzie. Dobra, jak tu wyjść przez okno teraz, to jest pytanie. Wow, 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 ziomy! Nie no, panowie, tak się bawić nie będziemy. E, starczą dwa strzały. To jest odporniejszy, bo on ma ten. Bo on ma rakietnicę. Ciekawostka, nie ruszałem się sam, ten cholerny robot się mnie przesuwał. Tego trzeba będzie go ukarać. Umrzyj! Co? Ale odporny jest. Kurde. Trzeba będzie go tak schować się i moim super, hiper strzelaniem przez ścianę działkiem ich rozwalić. Dobra, myślę, że tyle starczy. Tak jest, starczyło, świetnie. Się powinno otworzyć drzwi, ale ja bym chciał jeszcze wyjść tu na zewnątrz. Ale dobra, widzę, że to prowadzi dalej, więc chyba będę musiał wyjść za chwilę po prostu. Tu jest kolejna informacja. Co tym razem? A, też kolana tak jakby, no dobra, jakieś tam zgięcia stawów, tak czy coś.
Blowing up his ankle should also work.
Aha.
Kostki stałe, generalnie. Mam mu strzelać we wszystko, co się rusza, po prostu i tyle. Potem jakiegoś wielkiego robota, którego mam rozwalić, a co to ma być? Aż kurde. Tylko pytanie, gdzie ja będę miał teraz pójść? Tędy czy tamtędy? Są jakieś zamknięte drzwi. A, bo zasilania nie ma. Tam jest ulepszarka, więc wrócimy na chwilę do góry, bo możliwe, że u góry było jakieś nano, które pominąłem. Idąc na dół. Bo wiadomo, że Zygfryd chce wszystkie nano. Wszystkie nano! Hehehe. <laughs> To nic ciekawego, amunicja. O, dobrze, dobrze. Skubany. Zasilanie jest tam gdzieś. Znaczy muszę najpierw pójść na dół, wyłączyć zasilanie do tego i dopiero potem mogę tu wrócić i to nano ze sobą zabrać. Czają. Są duże apteczki, może na razie nie będę ich zużywał. Mogą się jeszcze przydać. O. No, a tutaj biegnie zasilanie. Wow. Ole, płonie. Aż cholera, właśnie chciałem powiedzieć, że coś mi tu śmierdzi, jakiś hałas słyszę. Jasny gwint, panowie, panowie, panowie! Wow, jaka ekipa. Świetne miejsce, żeby strzelić z rakietnicy. Albo jeszcze lepiej, z granatnika. Uuu. No kurczę. O, więcej nano, nie wiem skąd się wzięło, ale nie pogardzę oczywiście. Uuu. Kurde, szukać ich tu trzeba. <laughs> Oj kurczę. Kolejny. I jeszcze jeden. I następny. Kurde, czuję się jak na strzelnicy. <laughs> Haha.
O, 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 gdzie moja amunicja? Uuu. Świetny strzał. O, trafiło. Już myślałem przez chwilę, że się nie uda, ale, ale... Ach, tego nie trafiło. Teraz trafi obu? Świetnie. Patrzcie, nie starczyło, żeby zbierać na kolejny level. Ej, bo się obrażę. Niech wam przyjdzie tu tyle, żeby mi starczyło na y, upgrade kolejny. Kurczę. O, świetnie. O to mi chodziło. Już możecie przestać przychodzić. Ej, panowie, mi się ten, amunicja skończy. Dobra, kupmy jakiś upgrade. No teraz, co ja ostatnio kupiłem? A, pakiet wstrząsowy, dobra, to ulepszyłem może moduł medyczny? Nie. Tarczy. Dobra, tarcza nie jest zła. Coś czuję, że teraz to ja nią nie pogardzę. Robi się coraz trudniej. Uuu. Świetny strzał. Jeszcze jeden. Haha. Czy to wszyscy? Nie, widzę, idzie na plecy. O, teraz to już wszyscy. Muzyka przestała grać, to znaczy, że załatwiłem wszystkich przeciwników. Przełączmy się do amunicji takiej i przejdziemy tymi drzwiami. O, o, wiem, co tu mnie czeka. Bo to jest wszystko niszczol-, niszczalne, że tak powiem. I zaraz przyjdzie wielki ro-, robot, który będzie to chciał wszystko rozwalić. Widzicie? Mówiłem. Samo. Nie? O, widzicie? Miałem rację. Dobra. Chodź tu, umieraj. Umieraj. Uhu, zabiłem go. Dobra, amunicja. Tutaj widzę tyle zielonego, czyli się podleczymy. No i idziemy dalej.
Reactor's leaking. We should get away as soon as possible.
Co do cholery. Aha, reaktor to jest jakiś jądrowy. O kurde. O, kolejny słaby punkt mojego tego. Moduł stabilizacyjny. O, jak go tam czasem, to się będzie przewrócić. Dobra. Czy my nie powinniśmy kończyć nagrania? Hmm.
Shoulder stabilization module.
Znowu.
Easy target.
Kurde, kurde, kurde. Dawaj apteczkę. To mi tam najwyżej się trochę napromieniuje. Uhu. A, już się podleczyłem, proszę bardzo. No, kolejny słaby punkt. Wymiennik ciepła. A, no to się przegrzeje skubany, też dobry pomysł.
Targeting the heat exchange module should overheat him.
A, dobra, i tak mi jest następny upgrade. Dobra, więc dojdziemy do następnego save'a. Mam nadzieję, że gdzieś tu powinien być za chwilę. I kończymy. O, koniec misji, świetnie. Więc zobaczymy podsumowanie. Kończymy i widzimy się w następnym odcinku. Cztery razy zginąłem, ojejku. No ale patrzcie, ile sekretów znalazłem. Prawie wszystkie. No, nie było źle. To było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej.